Dzień dobry panie i panowie, przy mikrofonie Łukasz Buryan. Witam was w podcaście Trade Like a Book, w którym rozmawiamy na tematy spekulacji, ekonomii, ekonomii behawioralnej, psychologii inwestowania oraz wielu innych. Zapraszam. Jak inflacja wpływa na kredyt? Na początku musielibyśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, co to w ogóle jest inflacja? Otóż inflacja jest to wzrost ogólnego poziomu cen i towarów i usług w danej gospodarce. Przykład. Idziesz do sklepu i kupujesz sobie pieczywo za złotówkę. No, optymistycznie tanio. Za 2 miesiące idziesz znowu do tego samego sklepu i kupujesz to samo pieczywo, tylko nie za złotówkę, tylko złoty 10. To jest właśnie inflacja. Jakie są jej przyczyny? Przyczyny mogą być różne. Najczęściej jest to ingerencja państwa w gospodarkę, szoki cenowe, na przykład gdy z dnia na dzień ropa naftowa drastycznie podrośnie, a jak wiadomo, wszystko opiera się na ropie, także ceny większości produktów idą w górę, dodruk pieniądza i tym podobne. Generalnie inflacja zależy od dwóch składowych: ilości pieniądza w obiegu i tempa jego cyrkulacji. Im więcej jest pieniądza i im szybciej przekazywany jest on z ręki do ręki, tym inflacja jest większa. I co się dzieje w takim następstwie, jeżeli dana gospodarka jest obciążona za bardzo inflacją? W tym momencie bank centralny posiada takie narzędzie, które nazywa się stopa procentowa. Jest to inaczej koszt od długu i działa to w ten sposób, że jeżeli on się zwiększy, to koszty zaciągniętych kredytów wzrastają, a jeżeli się zmniejszy, to zmniejszają się. I teraz przykład. Ktoś wziął sobie kredyt hipoteczny o zmiennej stopie procentowej na ileś tam lat i przykładowo, jeżeli stopa procentowa jest na danym poziomie X i ta osoba płaci 2000 zł miesięcznie, to jeżeli ta stopa procentowa wzrośnie o kilka punktów bazowych albo o kilka setnych procent punkta bazowego, ta sama osoba nie będzie płacić już 2000 zł miesięcznie, tylko 2,5 tysiąca złotych miesięcznie. Czy inflacja może być pomocna, gdy ma się kredyt? I tak, i nie. Jeżeli inflacja jest zbyt wysoka, to rośnie presja na to, że stopy procentowe się zwiększą. A więc myślimy i mamy to zawsze gdzieś z tyłu głowy, że Rada Polityki Pieniężnej z dnia na dzień może podnieść stopę procentową i nagle będziemy musieli płacić znacznie większe odsetki od długu. Ale póki Rada Polityki Pieniężnej nie podwyższy stóp procentowych, nasza rata pozostaje taka sama, a w przypadku gdy stopy procentowe zostaną obniżone, rata naszych kredytów spada.
Czyli inflacja wpływa tak, że jest większa presja na zwiększenie stóp procentowych, w wyniku czego zwiększa się całościowy koszt kredytu właśnie poprzez zwiększenie składnika raty. Czy inflacja może być pomocna w spłacaniu kredytu? Otóż tak. W Polsce jeszcze bardzo mało popularne, ale w Unii Europejskiej coraz bardziej zaciągane kredyty na stałą stopę procentową. I jak to teraz działa? Jeżeli mamy kredyt na stałej stopie procentowej, czyli płacimy miesiąc w miesiąc tą samą odsetkę, te same odsetki, nieważne czy stopa procentowa jest x, czy x odjąć 5, jest to wciąż ten sam koszt. Dodatkowo, jeżeli weźmiemy kredyt o stałej stopie procentowej, to kredyt nam się dewaluuje. Co to znaczy, że kredyt nam się dewaluuje? Przykład. Ktoś wziął kredyt w polskich złotówkach, przykładowo na 30 lat, na 100 tysięcy złotych, a inflacja w ciągu roku wynosi 10%. Inflacja osłabia pieniądz, czyli teoretycznie, gdybyśmy nie spłacali w ogóle tego kredytu, czysto hipotetycznie, to po roku nie mamy do spłacenia 100 tysięcy złotych, tylko mamy 90 tysięcy złotych. Inflacja sprawia, że pieniądz się psuje i ma o wiele mniejszą wartość. Siła nabywcza waluty, w której zaciągnęliśmy dług, zmniejsza się, czyli możemy mniej za nią kupić, co znaczy, że mamy mniej pieniędzy do spłacania. I teraz ktoś zada pytanie, no dobrze, czyli kredyt nam się dewaluuje, inflacja rośnie i ogólnie wszystko jest spoko, tak? No w rzeczywistości tak kolorowo to nie wygląda. Największym wygranym w tym momencie jest rząd, bo zbiera większe podatki z naszych produktów, które kupujemy. Przykład. Bułka, która wcześniej kosztowała złotówkę, a teraz kosztuje złoty 10, jest znacznie większym źródłem dochodu z podatku niż wcześniej. Bo przykładowo, jeżeli VAT wynosi 10%, 10% z bułki, która kosztuje złoty 10, to więcej niż z bułki, która kosztuje złotówkę. Inflacja podawana przez rząd, publikowana przez GUS, jest liczona w pokrętny sposób oraz podawana w pokrętny sposób. Dlaczego? Przykład. Mamy dwie kiełbasy. Kiełbasę dobrą i kiełbasę niedobrą. Kiełbasę dobrą ludzie kupują dlatego, że jest dobra. Kiełbasę niedobrą kupują ludzie dlatego, że jest niedobra. Jeżeli GUS widzi, że cena kiełbasy dobrej rośnie, oprócz tego, że jest na nią popyt, działają także czynniki inflacyjne. I GUS podczas liczenia koszyka towarów zamienia kiełbasę dobrą na kiełbasę niedobrą. Mimo tego, że to całkowicie dwa inne produkty, to inflacja jest podawana na kiełbasie niedobrej, której nikt nie chce. W ten oto sposób GUS zaniża statystyki. Ponadto płace ludzi nie są indeksowane i nie rosną mimo wzrostu cen. Mimo tego, że płacimy więcej w sklepach i ogólnie za życie, nasze płace nie rosną. Inflacja, którą podał GUS w październiku, wynosi 3%. Rzeczywista inflacja wynosi pewnie z 10%. I tak oto na tej kreatywnej księgowości inflacji zarabia rząd. Przykład z życia.
Plaster na kółeczku, który dotychczas kosztował 2 zł, zapłaciłem za niego ostatnio 2,50. Inflacja to po uśrednieniu 3% w koszyku produktów, a 50 groszy więcej to 25%. I to pokazuje, w jaki sposób właśnie rząd podaje statystyki. Jeżeli uważasz, że ten odcinek był wartościowy, proszę, przekaż go dalej, zostaw łapkę w górę i udostępnij. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.